Hej, jestem Nati, gdzie ja jestem Samelak, bo w Adopt Me są prace.
Tak! Tak, pracę.
Można pracować w neonowni, w fryzjerze, który jest nowy i w pizzerii, która jest w środku o wiele nowsza.
No. Nie wiem, czy w Neonowni mi się tak wydawało, bo tam pisało jakiś ludzik tam.
No nie wiem.
Dobra, ale zaraz zobaczymy, o co tu chodzi i... Więc idziemy gdzieś tam do pracy. No.
Jestem pierwszym człowiekiem, co to nagrywam.
O, i po poka... <laughs> No nie wiem, może z Anglii ktoś nagrał.
A, a może Dave? Nie, Dave nie nagrywa Robloxa.
Jaki Dave? I patrzcie, tutaj są Wings, a Wings to już były kiedyś, ale ro, role play, role play.
Ale to są nagrane.
I...
Można nagrywać filmiki.
No nie wiem właśnie o co.
Chyba.
Ej, no, ej, a faktycznie może tak być, bo tam jakaś kamera doszła.
Właśnie nagrywam filmik.
No. Dobra, to co, idziemy do pracy?
No. Ja mam do pracy.
Tylko...
Ty Meli dom, co robił zwiastun i papa.
Naszego kanału.
Jednak nie papa, tylko zatrzymuję. Najpierw idziemy do pizzerni.
Do pizzerii?
Mhm.
Pizzerii chyba, nie?
Pizzerii.
Dobra.
Ja mówię pizzerni.
Pizzernia.
Pizzerii.
Yy, możesz się do mnie teleportnąć, bo jestem obok pizzerii.
Pizzeria. Widzicie, jak kaska leci? To wszystko będzie moje. Ej, stój, sobie mogę dolecieć do kasy. Ej, dawaj. Dolecimy do kasy. Czekaj, wezmę coś latającego, żeby dolecieć tam. Wow, będę miał kasę. Gdzie jest to latające? Co mnie znosi?
Na T X dwa tysiące szesnaście ja zapraszam cię do mnie do pizzerii.
Mam balon. Patrz, mam balon i... To nie jest balon.
Co tam po ukraińsku piszesz, czy po jakiemu? Jezu, jak ja dawno nie grałam w Adopt Me w ogóle.
Ja też.
W ogóle w Robloxie dawno.
Ej, patrz, dolecę do kasy, czekaj.
No.
Patrz, dolecę do kasy Toysem. Chodź, weźmiemy Toysa latającego i dolecimy do kasy. Dostajemy kasę. Poszukaj jakiegoś Toysa.
Ale co, to ci nic nie da. To nie dostaniesz kasy. Ej, gdzie ty odlatujesz?
Odlatuję w dal!
Ej!
Zaczekaj, lecę na dół.
Chodźmy do pizzerii, zobaczymy, o co chodzi.
No, wchodzimy.
W ogóle...
Osiem osób tam jest. Wow! Co to? Lemoniada w pizzerii? Oni oszaleli.
Co? Uff.
Zobacz, pójdź do pizzerii.
Ibis, Jezus, jakieś nowe rzeczy tu są.
Lemoniada.
Nowe pety.
Zobacz, lemoniada. Dzień dobry, tutaj sprzedajemy lemoniadę.
Ej, ja się do ciebie tepnę, bo ja nie mogę wejść, nie wiem czemu. Dobra.
Dzień dobry, tutaj jest lemoniada.
Okej, proszę, one lemoniada. Co ja tak macham jakoś rękami dziwnie? Takie...
Nie, nie chcesz tu być.
No dobra.
Zobacz, ty robisz takie coś.
No.
Jezus, Fox. Słyszysz tak?
No on to już umie szczekać. To on już się nauczył. Chodź. Ja...
Ej, patrz, tu jest jakieś... Dostałam...
Ej, pa, tam są pizze.
No ale chodź tu obok mnie i kliknij w, to takie, w te takie minki.
Dobra. No.
E. I tam pisze takie Hej, Tik Amela.
Hej, Tignatus. Ej, ty możesz czytaj, bo ja mam to samo co ty. Zobacz. To jeszcze fajnie się pracuje.
How are you? Dobra, kliknij begin, bagin, czy coś tam.
Begin.
E, house one.
Houseman.
I jak się... Y, nie wiem. Jak się znalazłeś tutaj, czy coś? Nie wiem.
Czy fajnie tu jest może?
Czy... No dobra, powiedzmy, że tak. No bo finding coś tam. Dobra, nieważne.
No to...
Dajmy uśmiechnięte, no.
Nie, to z... najpierw zwiedźmy i zobaczymy, czy jest fajne.
A, o to chodzi, że jakby czy nam smakowało czy coś, nie?
Aha, dobra.
Dobra.
To spróbujmy.
Ja biorę menu.
No to ja tu pracuję.
Weź, weź menu sobie.
Pa, to jest Coca-Cola!
A nie, bo ty pracujesz. Oh my god!
Chcesz Coca-Colę?
Nie.
To przyjdź tutaj do nas.
Ej, a jak tu jakby pracować? Tak typowo pracować, żeby dostać kasę?
No tutaj sobie po prostu.
Dobra, ja kupuję sobie pizzę.
Ej, pizze są zablokowane.
No bo musisz tu jakieś kliknąć, żeby tu pracować, ale nie wiem jak. Weź to.
Tutaj! Ale ma strój.
O, dobra.
E. Dzień dobry.
Dobra.
O, już mogę brać.
Dobra, dzień dobry panu.
No dobry.
Ja już się zbliżam.
No przyjdź tutaj.
Ja już się zbliżam, tylko patrzę w menu, bo tu mam napisane, że cheese. Dobra, ja bym chciała cztery sery. Four cheese.
Cztery ser.
Poproszę. Cztery sery.
Chcesz?
Ej, no czekaj, bo ja muszę to jakoś zamówić chyba.
Cztery sery.
Ej, gdzie ja tu wlazłam?
Proszę.
To nie cztery sery.
Cztery sery.
Ej, no gdzie ja tutaj?
Pięć serów.
Cztery sery na pewno?
No.
Co pisało przy tym?
Cztery sery.
Proszę, proszę zobaczyć.
Cztery sery.
A, tu nie pisze, dobra. Ej, ale tam coś masz, wejdź tam do kuchni.
Do kuchni.
No gdzie ty idziesz? Tam z innej strony.
<coughs>
Nie, już.
I tam mogę robić pizzę. Czekaj, biorę tą pizzę.
W ogóle powiedz widzom, na co ty teraz chodzisz, na jakie zajęcia.
W ogóle teraz jestem w pizzerii. Ja cały czas nagrywałem.
No wiem.
Aha.
No ja tylko mówię, że powiedz widzom, gdzie teraz chodzisz na zajęcia. Jakieś fajne.
Kondo.
Kont, taekwondo.
Kondo, kondo.
Dobra.
Tutaj się robi pizzę. Co to?
Co tak cię przybliżyło dziwnie?
Łe, ja to się zesram. Co jest?
Co jest?
Hej, o co chodzi? <laughs> Daj, ja może jakoś to naprawię.
Zablokowało.
A, dobra, trzeba podskoczyć po prostu.
Tutaj trzeba. Tutaj stoi.
Ej, tu są zamówienia. A nie, tu są opinie jakby ludzi czy coś.
No to ktoś, komuś chciało się spać.
Nie wiem. Ale nie, nie podchodź do tego, bo ci tak przybliży znowu.
Aha.
No dobra, ale mi możesz dać gotową pizzę. Widzisz, tu możesz być albo kucharzem, albo tym, co jakby daje pizzę.
Nie. Nie zrobię jeszcze cztery sery, bo nie ma.
Słyszysz, Natek? Możesz być albo kelnerem, albo...
No nie.
Albo... Słyszysz?
Chcę być kelnerem.
Patrz, bo tu masz zamówienia! Patrz tu.
No to zamów coś.
Orders. Orders. Już zamawiam.
No dobra, to tak pewnie to ja.
Ej, ja już mam pizzę.
To jest Ukraińc. Pani chciała pizzę, proszę nie chodzić po ladzie. Proszę panią, pani chciała pustą pizzę.
Mhm, proszę mi ją dać.
Dobra.
Ale masz tu... Ej, ale to masz fajnie! Jak tu za pracę znajdziesz, to, to masz tyle pizz za, za darmo. O, dziękuję za pizzę bardzo. Idę wyrazić opinię na temat ten.
Dobra.
Dobrze. Idę usiąść i ją zjeść.
Dobra.
Okej.
Chce pani jeszcze jedną?
Okay. Nie.
Dlaczego?
Jem teraz pizzę suchą, ponieważ pani taką zrobiła.
Ona jest pusta. Ona ma sam ser.
Dobrze. Już oceniam.
Oceniaj szybko.
Eee, taka.
Trzymaj.
Proszę, ocenione.
Ja, jaka ocenia?
Nie wiem, czy...
Sprawdzę.
Ej, zarobiłeś pięćdziesiąt złotych w ogóle, widzisz? A nie, nie zarobiłeś pięćdziesiąt złotych w ogóle. Ja nie wiem, jak to zarobić jakby. Widzisz, patrz, bo tu masz jakby... Musisz ci się...
Ja muszę być kucharzem!
To bądź kucharzem.
Dobra. Jestem kucharzem.
A ja idę zobaczyć do, fry... do fryzjerstwa jakby co, okej? Tak.
Patrz, roluję! <laughs>
<laughs> Weź to pokaż od przodu. O nie.
Hmm. Źle, nie udało się.
Może Nessa mi coś kupiła, no proszę nie. Albo Domi, no proszę nie, Nessa, Domi, Wiki, nie wiem kto mi to mógł kupić, ale to było drogie pewnie. Idę pracować jako fryzjerka. Jeśli chcesz mieć crazy fryzur, to go to me.
Mam przyjść do ciebie? Chcę zobaczyć, ile zarobiłem.
Mhm. No, zero. Bo musisz to komuś dać.
Idę do tego pana.
Musisz kliknąć tam X obok pieniędzy.
To? Pik.
No i nie zrobisz nic chyba.
I muszę iść do pana.
No nie.
Bo od niego trzeba zabrać.
Nie, to chyba i raczej to nie od niego jednak. To mi się coś pomieszało chyba.
Zobaczę. Nie, on gada. Cicho bądź.
To klik, klikaj, no. A ja idę. Chcę, jeśli chcesz mieć fryzur, to idź do mnie.
Nie wiem, czy ktoś by tak szybko to przeczytał.
Do...
Ile do fryzjer?
I no czemu nie mogę wejść do... Weź Natek tam wejdź i się do ciebie tepnę.
Dobra.
Bo mi się coś z tabletem stało, że nie mogę wchodzić tam.
Dobra. Przepraszam. Patrz, będę wyglądać jak dziewczynka. Zobacz do mnie. Będę wyglądać jak dziewczynka.
Uuu. Ale y, ja idę jako fryzjerka.
No to ja przychodzę. Dzień dobry. Przyszedł.
Proszę.
Przyszedł.
Jaką fryzurę pan by chciał?
Magda Gessler.
Co?
Te loki.
A, może pan sobie wziąć do nat?
Mogę sobie wziąć do lat. W ogóle on jest pusty do lat. Ugryzę sobie.
Dobra, wybi... Jaki kolor włosów?
Różowy.
Różowy. To mam tego Gessler? Nie.
Nie!
No proszę tu usiąść! Czekam na pana!
Tu siąść. Siadam. Moja pani mi robi fryzurę.
Chodź, tu! No gdzie ty idziesz? To tu, tu, tu się kawusie pije.
Tu się kawuje, pije.
Tu proszę. No suszę panu włoski. Oj, oj. Coś mi tutaj.
Nie. Siedzę.
Dobra, idę umyć.
Gadam głosem dziwnym. W ogóle nie, jaki ja wiem. Zjem sobie pączka. Zjem sobie całego pączka. No co ty robisz? Farbujesz?
Tak.
Idę siku.
Idź siku, a ja tobie...
Widzowie, będziecie widzieć wszystko.
A ja tobie tu farbuję.
No to gad... To ma być Magda Gessler!
No chciałeś różowe.
No i chciałem stojących, ja chciałem loki!
Loki, aha. Okej. Ale tym razem na początek zrobię panu taką fryzurę. Lekko jeszcze przytnę. O, ciachu, ciachu. Pum, pum, pum. I teraz
Ja zaraz zasnę.
suszymy, suszymy.
Co to ma być? Szu, szu.
Okej. Teraz idę, idę. Oj, bo cię tu.
Lepiej sam sobie zrobię fryzurę z dress upa.
O! O, tu można paznokcie malować! O my.
To pomaluj!
Ale ty jesteś chłopakiem.
Pomaluję ci! Pomaluję ci.
Ale ty nie jesteś pracowni- pracownikiem.
No to popracuję.
Już pracuję.
Ja, ale fajnie, to można... Tylko jak to się, jak to się w ogóle zarabia?
Maluję ci paznokcie.
Bo ja jeszcze nic nie zarobiłam.
No, przyjdź tu, chcę ci pomalować.
No dobra, ale ja nie wiem, jak to się zarabia w ogóle. Bo nie dostaję pieniędzy za nic.
Ej, ja mam tutaj jakieś trzy paseczki.
Nie wiem, jakby jak to... No. Masz zapełnione?
Tutaj. Za nic nie robienie?
Za suszenie? A za to, że ci wysuszyłam, czy co? Ej, patrz, zapełnia ci się. Zarobisz za... Ej, ty, ty zarobisz na tym... Ej, mi też się zapełnia. Jak to się dzieje? Może po prostu jak przebywam tu w pracy, czy coś.
A po prostu trzeba... Dobra.
Zobacz, jak się głaskamy.
Robię ci... Robię ci paznokcie.
Ej, dobra, dostałeś pięćdziesiąt złotych. To musisz tutaj malować.
Robię ci paznokcie.
A ty masz strój! Aha, ty, ty robisz micz i widzisz, ci się tu napełnia.
No, robię tobie.
A, jakie fajne, ale to szybko się zarabia, więc fajnie.
To my... To już wiemy, jak się zarabia!
Ej, a ja też zarabiam na tym, że ty mi robisz.
No bo ty też mnie głaskasz.
Robimy ze mną nawzajem paznokcie.
W ogóle dlaczego my mamy skórę, my nie mamy paznokci w ogóle?
Dobra, no to tak się pogłaskamy trochę, żeby trochę zarobić. I zobaczymy, jakie jeszcze są prace, nie?
No.
Czy w ogóle jakieś są jeszcze.
Ej, w tej pizzerii spróbuję zarobić. W końcu.
Co, co? Idziemy?
No. Dlaczego mną sterujesz?
No bo lubię.
Idź.
Idę. Idę z tyłu.
Jeszcze bym wylała picie.
Dobra, to idź gdzieś, idź gdzieś, jakby tam yy, do...
Do pizzy.
No. Aha, po prostu ci się to zapełnia, jak jesteś w tym miejscu, w którym pracujesz, czy coś. Nie wiem. Może tak, może nie.
Aha, czyli nic nie trzeba robić, po prostu się stoi i zarabia?
No chyba.
To odkryłem.
Możecie pisać w komentarzach albo na Instagramie.
Ej, tak! To sobie... Ej, to ja zawsze sobie w Adopt Me postoję w pracy, w której pracuję i będę zarabiać.
Gdzie tu jest wyjście? Jacek? Teraz steruję.
Ja ci pokażę!
Ej, co to jest tu? Ej, kim ty jesteś? To co?
To można zmienić ubranie?
Co to? O my Nie wiem, kto to jest.
Co to?
Dress up?
Rezap.
A, to się ubiera, dobra. Ale tu chyba jakiś stylista czy coś. Dobra, nieważne. Wychódź stąd. Dajesz ocenę?
Mhm. Chodź. Dam ocenę, czekaj. Słabo. Słabo mi zrobiłaś.
No co? Nie. Oszukaństwo.
No miałaś mi zrobić loki.
Zrobiłam, nie widzisz, jakie masz proste loki?
Ale nie miały być takie frędzelki.
Frędzelki.
No zobacz na mojego frędzelka w prawdziwym życiu.
No, zobacz, patrz, tutaj.
No zobacz do prawdziwego.
No. Widzisz, tutaj coś widziałam, jakby się coś świeciło tutaj pod tym.
Wejdź, wejdź do neonowej.
Więc...
Ja teraz steruję komputerem Natka. Chciałam wam coś pokazać. A nie, tu nie.
To jest twój komputer.
No, ale w sensie tym, na czym ty grasz teraz.
Mój się zgubił.
Nie, chyba już nie ma więcej prac. Co myślisz?
Mhm. Napiszcie na Instagramie, jakie są też prace, które nie pokazałem.
Jak w ogóle jakieś są?
A w ogóle jeszcze chwilkę będziemy nagrywać.
No i yy, musimy odkryć, o co chodzi z tym tunelem jakimś tutaj. No. I może będzie część druga, co ty na to? Żeby część druga była tego filmu?
Mhm. Ale to najpierw jeszcze chwilę ponagrywamy.
Ponagrywamy.
No, no. Ty będziesz pracować w fryzjerze, a ja w pizzerii.
Nie.
No tak.
Ja już nie pracuję, ja jestem teraz dzieckiem. Papa.
Aha, to będziesz moim dzieciaczkiem?
Ja się, do, ja, ja się dopiero jestem w brzuchu mamy mojej.
Aha. Czyli we mnie, bo ja wyglądam jak dziewczyna trochę.
Tak. Tak, jesteś w ciąży.
To zro... Wiecie, co nagramy później w, w drugą sobotę?
Kolejny poniedziałek. Yy, w sobotę, no. W sobotę.
No bo w tą sobotę wstawimy to.
Mhm.
Więc wiecie, co nagramy?
Nas...
Moje wszystkie outfity, co są na Dress Upie.
Ale nie, w następną sobotę trzeba nagrać to, co wybrali na ankiecie. Dobra, no to yy, w na kolejnym będą... W sensie, patrz. Jak to zrobimy? Że teraz wstawimy to, później trzy aplikacje, bo wybraliście większość osób, że trzy aplikacje.
Trzy aplikacje. Więcej wybrało Cake or Fake.
Jakie jakiego fake? Gry top trzy więcej wygrało. Wybrało.
No wiem, dlatego go nie nagrywamy.
Dobra, no to yy, najpierw będzie gry top...
Mój tata wybra, wybrał Cake or Fake. Mój tata.
Tak, i napisał...
A mama wygrała, a mama dała gry top trzy.
I tata napisał, czekam z utęsknieniem na cake or fake.
A jednak nie czekasz!
No, będzie, ale później. Czyli teraz będzie ten filmik, później gry.
A w ogóle za trzy tygodnie będą moje wszystkie outfity w Adopt.
Tak, za trzy tygodnie już tak planujesz?
Mhm.
Dobra.
Jeśli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Ej, co ty robisz?
Aaaa! Szampan wylewa się!
<laughs> Wiecie, co on zrobił? Yy, nie.
Szampan wylewa się! To jest moja zjeść!
Yy, wylał...
Jakbyś miał kamerkę, no to by był wybuch!
Miał? Jestem chłopcem?
Mhm.
E, dobra. Natanek wylał, wylał sok, który był w Jupiku.
Ja chciałem po prostu sobie na rękę, że to będzie na ręce, a to wyleciało wszystko.
No. No, na rękę chciał sobie wylać z, z waterka.
Ale, a to wszędzie wypryznęło. A!
Miłego przebierania spodni.
Dobra, a ja się z wami żegnam.
Co? A, a
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
jak film wam się spodobał?
Mela zostawi łapkę w górę.
Tak, zostawię. I yy, pozdrawiamy.
Chyba że mnie nie lubi i zostawi w dół.
Pozdrawiamy. Kogo pozdrawiamy? <gasps> Pozdrawiamy. Musimy pozdrowić Holiday.
Zobaczmy!
Holidays. Z...
Pozdrawiam Holidays.
Tak, pozdrawiamy Holidays. Ty w sumie pozdrawiaj.
Pozdrawiam Holidays i Wiki.
A Wiki już pozdrowiłeś. <laughs> Szkoda, że nie widzą twojej miny. Dobra, to co?
To już koniec dzisiejszego odcinka, ja się z wami żegnam, pa, pa, tu, tu.
Jezus!